Cześć, witam bardzo serdecznie z tej strony Konti po takiej drobnej przerwie w serii z Titan Questa. Trochę zamieszania w zeszłym tygodniu plus początkiem tego i przy okazji też wkręciłem się Mega Hero Siege 2.0 w otwartą betę, więc tak się to wszystko pozbiegało ze sobą, że no troszkę <clears throat> zaniedbałem serię, za co sorki, ale już lecimy dalej, bo czeka na nas końcówka drugiego aktu. Egipt kończymy. Kończymy Egipt, będziemy teraz się wzdłuż Nilu przemieszczać. Wzdłuż Nilu w celu znalezienia Telkina w Dolinie Królów. Więc komu w drogę, temu kufer. I lecimy dalej. Nie ma co. A. F się podnosi Hero Siege. Wzdłuż Nilu pędzę i zabijam skrzydlate bestie, bo czemu nie? Łuk jest fajny, bo to by je właśnie zabijać. I alt mi się kliknął. Tu się nie da podnosić przedmiotów nie będących miksturkami, materiałami, żeby do craftu i złotem za pomocą przycisku. A, więc okej. Zwierzoludy, jaszczuroludy, centuriony. Jakąś jaskinię. I chyba fontannę. Fontanna reinkarnacji. Tędy nie przejdę. Dobra, nie wydałem. Ja! Dobra, tu jakaś jaskinia, a tam jest jakaś fontanna, więc wejdziemy sobie najpierw tu, zabierzemy fontannę, a później wrócimy do miasta Teb. No tak, zmierzamy w stronę Teb, w sensie miasta Teby. Jeżeli dobrze to odmieniłem. I wjeżdżamy do jaskini, w której jest grobowa pleśń i odrażający rozkład, więc brzmi smacznie.
Mhm. Jakieś takie dosyć twardawe te pleśniostwory. Toritu. Turitu. No to tutaj niewiele jest, widzę. Może tu będzie na wyższych poziomach trudności coś ciężko stwierdzić. W każdym razie tutaj nie ma nic. Poza kilkoma mopkami, jakimiś dwoma skrzynkami, także out! Lecimy do Teb. <clears throat> Teby, Teby, Teby. Telkiny. Szakaloczłek, dobra. Przeczytałem pierwotnie szczuroczłek i miałem zadać pytanie, dlaczego te szczury skamlą jak psy. A szakale w sumie to są chyba takie z psowatych trochę, więc to by się zgadzało. Gdyby to były szczuroczłeki, to by to było dziwne. Szakaloczłek weteran, na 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 na. Zobaczymy, jak tam dalej pójdzie. Ten materiał będzie krótszy, od razu mówię, bo powiem szczerze, że w momencie nagrywania troszkę nagli mnie czas. Szukałem jakiegoś innego słowa, które by odzwierciedliło to, co chciałem powiedzieć i nie znalazłem. Tak więc troszkę mnie nagli tutaj czas i dlatego ten materiał postaram się w miarę sensownie zamknąć, tak krótko. Amulet przebiegłości, obrażenia od krwawienia, trucizny, szansa na uniknięcie pocisków. Okay. Double dot, double dot. Oj, tu jakaś jaskinka. Jaskinia na przedmieściach. To jakiś grobowiec bardziej kolejny. Przypominamy, że nie jestem fanem tych grobowców. No ale warto odwiedzać, bo może się trafić jakaś elitka albo coś. Exp Shrine, let's go. To teraz poproszę elitki. Albo lepiej, dużo słabych mobków, żeby szybko je zabijać i dostawać expa. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu.
Puławski Cooper. Czy jest tu coś ciekawego? Czy jednak nie ma nic? Nie mam jakichś zadań pobocznych? Nie mam, wszystko powykonywane. Ostatnio w Gizie miałem te dwa albo trzy zadania poboczne, to a wszystko zrobiłem w poprzednim właśnie materiale, o ile dobrze pamiętam. Rzucak siły. No, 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 no. Majestic Chest. Welcome to Majestic Chest. Części mechaniczne, spoko. Spoko opcja. Proszę. Mhm. Wiele tu nie ma. No, także jeszcze raz wracając do tematu, nie martwcie się, seria nie została w żaden sposób przerwana bądź porzucona. Po prostu taki ostatnio tydzień był trochę powalony. Plus tak jak wspomniałem, no wkrętka lekka. Hero Siege 2.0, swoją drogą zapraszam na streamie Hero Siege'a właśnie. Czy z jakichś również innych gierek ogólnie na Twitcha zapraszam. Jeżeli jeszcze ktoś z was tutaj oglądających serię lub jakieś inne materiały nie wiecie albo jakoś was nie ciągnie, to zachęcam jednak wpadajcie również na streamy na Twitchu. Zawsze inaczej na żywo pogadać, aniżeli w sekcji komentarzy. Więc no, tak pokrótce. Kości, kości, kości. Daj, daj. Sempiradło, daj. Regeneration. Regeneration. Quake 2 Remake.
Dobra, tam jest jakieś fontaniątko, żeby tam miały być te teby wspomniane, bo to jestem cały czas na przedmieściach i kawałek już od wejścia na przedmieścia przeszedłem.
You can't hold any more.
You say you I can't hold anymore. No dobra, L, nie K, L. Do Rakotis skoczę może, bo tam przynajmniej chyba blisko waypointa jest NPC od sprzedawania. Rakotis. Tak jest.
Hurry. The monsters will be here.
Hurry. Prawym się sprzedaje, dobra.
Do you want? Quick, before I pack up.
Możemy pierścień, amulet.
Bye.
Gdzie to był karawaniarz? Tu jest.
Just careful where you put everything.
Yes, I will be careful where I put everything. Co to? Jakiś żółty amulecik.
That's it, we're out of space.
Yes, sir!
What?
Will do.
Be careful.
Pyk, teby. Zostały teby i jeszcze tam ostatnia lokacja, w sensie ostatni jakby region z waypointem. I będzie koniec drugiego aktu. Iha! 20 odcinka może się zmieszczę. Dobra, tu jest jakaś kolejna jaskinia. O, jakaś elitka. Kakra, pani krwi. Pamiętajcie, nie umarli nie powinni krwawić. Albo jakieś inne szkielety, widma, zombie. No zombie teoretycznie mogą krwawić. Ale szkielety lub widma to raczej nie bardzo. Pożeracz umysłu. Pyk. 31-poziomowa elitka, która nic nie dała. I uwaga, dwie majestatyczne skrzynie, które nic nie dały. Tak z ciekawości, jest tu jakaś statystyka odpowiadająca za Magic Find? Nie widzę tu nic takiego, co by mogło odpowiadać za Magic Finda. Więc dajcie znać w komentarzu, czy jest coś takiego jak Magic Find. Bo nie przypominam sobie, żebym spotkał jakiekolwiek przedmioty, które by miały taką statystykę. I w sumie to mnie tak teraz zaintrygowało, że tak mnóstwo elit nic nie lecące i te sprawy.
No nie ukrywam, że fajnie mieć jakiegoś Magic Finda większego i zauważalnego takiego, bo to w grach często jest tak, że ten Magic Find jest, ale średnio zauważalny. Przynajmniej moje RNG tak wygląda bardzo często. Wiadomo, że no nie jest tak, że kompletnie, totalnie nic mi nigdzie nie leci, no bo to aż tak źle to nie jest, ale no wiecie, no takie przeświadczenie, że nic nie leci. Owszem, nie biorę pod uwagę sytuacji, w której stoję w mieście albo nie wiem, w hideoutie przykładowo, jak gra ma hideout w stylu PoE czy coś, to wtedy no jest to logiczne, że nie leci, no bo ciężko by było, żeby w hideoutie coś leciało. Ale no wiecie, jak to jest. Robi się dziesiątki mapek, zabija się setki, jak nie tysiące potworków i nie wypada nic. Już nie mówię, żeby coś dobrego, tylko że ogólnie tak nawet tak za bardzo szansy na coś fajnego nie ma. Że w ogóle jakaś, nie wiem, legenda, unikat, nie wiem, setówka, heroic, item, zwał jak zwał. W każdej grze to tam jakieś swoje nazewnictwo ma. Świątynia Seti.
Very fine crates.
No i właśnie
Keep your goods safe.
to jest to, takie mega negatywne RNG, gdzie nic nie leci.
Your goods are safe with us. Mage armor, staffs, potions. By your leave, bye.
Dobra, kościory.
That which they call a Telkine passed through here.
Telkin.
When it came, we all fled, for we were cowards. But our head priest, Nebkemi, stood before the dread sorcerer. With his staff high and his arm outstretched, he fought it. Only the terrible Telkine turned Nebkemi's spells back upon him. Our brave head priest was changed, utterly transformed. He is one of them now.
He is one of them now. To niedobrze.
Everyone asks where the monsters came from. It is clear as day. They were sent by the enemies of the god.
Czy nieprzyjaciół bogów. Dobra, tam jest wyjście dalej. Tu jest jakaś... O, waypoint, Teby. Czyli jestem w Tebach faktycznie, w tej świątyni w Tebach, dobra. Połowa sukcesu. Teraz pytanie za milion, tu jest świątynia reinkarnacji, fontanna, tak? Tak czy nie tak? Bo nie mogę... Nie, na zewnątrz jest, dobra. Questów więcej tu nie ma? Bo tu są drzwiczki zapieczętowane przez zadanie, czyli jednak najpierw muszę iść do kapłana, dobra.
This door is locked.
Więc ruszajmy. A więc dalej, prosto w legowisko grozy. Przełęcz górska, to jest ta przełęcz górska, w której mam się ciuknąć z tym Telkinem. Tudzież tu będzie splugawiony kapłan, a Telkin pójdzie dalej.
Skorpus ludobójca. Już. Grań Mereceger. W okolicy Doliny Królów. Mam go odszukać. Czy Grań Mereceger ma coś związanego z Doliną Królów? Lub dowódca zombie. Belus nekromancji. Come on. Show me what you got. Zabalsamowany trup gwardzista. Chłop ma dwa życia. Cheater. Elitka, nice. Chyba, że to jest ten kapłan questowy właśnie, bo to jakieś posągi konstruktów go bronią. Ta, Nepkemi, spaczony kapłan, dobra. No coś panie rzucił. To było zadanie poboczne? No tak, faktycznie, dobra, zadanie poboczne to było. Zadanie główne to jest dalej Telkin w Dolinie Królów. No dobra, mamy zadanie poboczne ukończone. Możemy ruszyć kawałeczek dalej. Tam jakaś kolejna jaskinia.
<laughs> Damage from above. Nie ma tak dobrze. Co tam się dzieje? Baka, baka. Dobra, teraz jakaś przełęcz górska. Tutaj też coś jest, jakaś kapliczka. Doświadczenia, przyda się, to zaraz będzie level. Właśnie wskoczył. Nice. Dobra, wykorzystajmy kapliczkę doświadczenia. Fontanna reinkarnacji. Jeszcze gdzieś podejdziemy sobie kawałeczek. Miejsce prawdy. Ładna salwa poszła. Spoko, że ta salwa to już odgaduje, jak na blisko wystrzeli, to bije kilka razy. To jest akurat całkiem spoko. Zręczność. Need more dex, need more dex. Mistrzostwo łowów. To chciałem sobie podbić do maksa, nie? Przecieranie szlaków, 18% szybkości ruchu. I zmniejszony czas działania pułapek, czy coś tego typu. Tam są jakieś ludziki w tamtym kierunku. Dobra, to zanim pójdziemy do ludzików, chociaż co tam jest? Tam jest fontanna reinkarnacji. Dobra, zanim pójdziemy do ludzików, obczajmy sobie, co tutaj będzie i prawdopodobnie tamte ludziki, które tam są, to będzie zakończenie owego materiału. Teraz by mi się jakieś elity przydały. No, mówisz, masz. Okej, zielony toporek. Okej. I tam jest jakieś dalsze przejście. No to jak są filary ogniste, to znaczy, gdzie jest dalsze przejście. Ło, kolejna elita, nice. Znacznik bitewny i dwie elity, tam mi się podoba. Tu, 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 tu. Warto się rozglądać po mapie. <laughs> Co to, jeszcze jedna elita? Byłoby spoko, ale nie. Obozowisko dzikich wątrzy.
O, elita kolejna. A, i nawet druga. Dwie naraz. A kill zrodzony z cienia. Nice, 4 elity tu były. Ha, a jakbym poszedł dalej. O! Posępny wojenny łuk ognia. 34, 43, no niestety chyba średni najeża ten łuk. Użyja od ognia oparzeń, no niestety. No ale można było liczyć na to, że będzie fajnie. Okazało się niestety inaczej, no ale coś tam i tak wypadło, więc nie ma źle. Zaraz będzie I cannot carry anymore. Cannot carry anymore, you say. Czyli jednak trzeba iść tamtędy, dobra. Do obozowiska ludzików jednak tamtędy. No to komu w drogę, temu jolo. Dolina Królów. Ha, tu będzie Telkin. Mamy ludzików.
Pleased to meet.
Pleased to meet. Hello. Dzięki gościu sobie. A, zielony też sprzedam. Pyk, posprzedawanko. Dobrze, jest, gites.
So long.
Możemy iść dalej. Pyk, fontanna reinkarnacji i waypoint. Portal w Dolinie Królów, czyli ostatni. I to będzie już końcówka aktu prawdopodobnie. A tamta brama w mieście to jest już wejście do kolejnego aktu. Dobrze, proszę Państwa, będziemy to kończyć tutaj w takim razie. Myślę, że spotkanie z Telkinem w Dolinie Królów zostawimy sobie na raz następny. Tak jak wspominałem, no troszkę mnie tutaj nagli teraz czas, więc dlatego też taki krótszy materiał będzie, ale tak jak mówię, postaram się wrócić już teraz regularnie, teraz najbliższe 2 tygodnie. Myślę, że będą takie dużo bardziej łagodne i elastyczne dla mnie, jeżeli chodzi o czas na nagrywanie, więc postaram się ciutkę przyspieszyć z serią, żeby nadrobić ten prawie że ponad tydzień przerwy. Także do zobaczenia w kolejnych materiałach. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę, komentarz, suba, jak nie macie. Wpadajcie na Twitcha, jeszcze raz zapraszam na streamy i do zobaczenia w kolejnych materiałach oraz na streamach. Trzymajcie się, cześć.